Zapraszamy na rozmowę z włodarzem Nysy. W trakcie wywiadu poruszyliśmy zarówno tematy wakacyjne, jak i kwestie gospodarcze i inwestycyjne. Była mowa o Festiwalu Ognia i Wody, nowym roku szkolnym, rekrutacji w firmie Ionway, bezpieczeństwie przeciwpowodziowym oraz planach na zbliżającą się sesję Rady Miejskiej. Nie zabrakło też refleksji o potrzebie życzliwości wśród mieszkańców.
Hej, hej, witajcie, z tej strony Miłar Kokoszka, redaktor portalu Nysa. Dzisiaj mamy czwartek, 21 sierpnia, a naszym gościem jest opalony pan burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz, który wrócił z wakacji, z urlopu, naładowany energią.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa. Tak opalony prawie jak pan redaktor. <laughs> Naturalna cecha. Tak, no 2 tygodnie urlopu, jak każdego roku, także mam nadzieję, że każdy z państwa miał okazję wypocząć, albo jest tuż przed urlopem, czego też życzę, aby tego odpoczynku i nieco dystansu złapać.
W Nysie jeszcze trwają wakacje i teraz wybiera się pan w sobotę na Festiwal Ognia i Wody?
Co roku, każdego roku jestem, w tym roku zapewne też będę, natomiast tę funkcję oficjalną będzie pełnił sekretarz miasta Piotr Bobak, który będzie na całym wydarzeniu, ja tylko na części. Natomiast zabawa zapowiada się przednio, bo będzie tradycyjny pokaz pirotechniczny, czyli ognie tradycyjne, ale też laserowe, bo jednak musimy brać pod uwagę dbałość o środowisko. Koncert główny, czyli Varius Manx. Myślę, że wielu z Państwa będzie chciało posłuchać starych, dobrych przebojów i też tych nowszych. Sporo również widzów i turystów spoza naszego powiatu, spoza naszej gminy, bo wiem od pani prezes, że jest kilka tysięcy biletów sprzedanych. Jeszcze oczywiście jest możliwość zakupu, także zachęcam tych Państwa, którzy tego jeszcze nie zrobili. No i piękna impreza, aby dopisała pogoda, a ma dopisywać, także myślę, że będzie to po raz kolejny wydarzenie, które przyciągnie tysiące mieszkańców i naszych, ale też turystów, mieszkańców spoza naszej gminy. No tak, po to byśmy jeszcze zdążyli w te wakacje pobawić i wspólnie spędzić czas.
No właśnie, ten festiwal można już nazwać, że to już jest taka wizytówka miasta w kraju.
Tak, to jest wydarzenie porównywalne, chociaż to inna dziedzina.
Duża impreza.
Rekonstrukcja bitwy o Nysę ma swoich zwolenników i w kraju, i za granicą. Tu też tysiące osób nas przyjeżdża. Natomiast Festiwal Ognia i Wody faktycznie przyciąga każdego roku ogromną ilość i mieszkańców, ale też w dużej mierze są to mieszkańcy spoza naszej gminy, którzy uwielbiają, tak jak zresztą my wszyscy, ten pokaz pirotechniczny do muzyki. To jest coś niesamowitego i dla tych kilkunastu minut warto spędzić czas nad jeziorem, patrząc, bo to jednak powiązanie i gór, i jeziora, ta tafla wody i pokaz pirotechniczny, no to robi piorunujące wrażenie i faktycznie każdy, kto raz widział tego typu wydarzenie, na pewno przyciąga się na kolejne, jest przyciągany na kolejne, kolejne lata, kolejne edycje.
Wakacje dobiegają już pomału końca. Jakie przesłanie chciałby pan skierować do uczniów, którzy już za chwilę wrócą właśnie do szkolnych ławek?
No, wakacje się kończą, to jest informacja, nie powiem, że zła, bo pewnie spora część uczniów się cieszy lub też tych potencjalnych nowych uczniów, pierwszoklasistów. Mam nadzieję, że wszyscy wrócą bezpiecznie i będą w swoich szkołach od 1 września się uczyć. No, taki mamy system, że po wakacjach krótkich przychodzi rok szkolny, nieco dłuższy, ale no myślę, że gdyby też te wakacje były dłuższe, to pewnie część uczniów bardzo by tęskniła za szkołą, za kolegami, koleżankami, bo jednak ta społeczność szkolna jest też takim ogromną, ogromną siłą i buduje te relacje wśród naszych najmłodszych. Wakacje się kończą, pogoda dopisuje, więc jeszcze można te ostatnie promyki słońca wykorzystywać na wspólną zabawę i na ładowanie akumulatorów po to, żeby być już od 1 września gotowym na edukację i te relacje z rówieśnikami.
A jakie znaczenie mają wakacyjne remonty w placówkach oświatowych dla jakości edukacji i komfortu właśnie dzieci?
Każdego roku. To są remonty od drobnych poprzez te większe. Będziemy w kilku placówkach rozbudowywać place zabaw, remonty kuchni, tam gdzie były szkody powodziowe, więc po wakacjach będzie już wszystko w pełni sprawne, także wszystko jest jak na najlepszej drodze ku temu, żeby naszym dzieciakom było dobrze w placówkach i wychowawczych, czyli żłobki, przedszkola i też edukacyjnych w szkołach. Uczniów mamy więcej niż w tamtym roku, co jest dobrą informacją, mimo tego, że demografia w całym kraju, w całej Europie jest taka sobie, tak mówiąc bardzo, bardzo delikatnie, to jednak u nas każdego roku tych uczniów jest coraz więcej, co świadczy o tym, że też coraz więcej mieszkańców spoza Nysy do nas przyjeżdża, tutaj się osiedla, tutaj żyje.
Żyje, ale również pracuje, bo na przykład firma IonWay zaczyna już rekrutować. Jak ocenia Pan zainteresowanie mieszkańców ofertami pracy w tej firmie?
Mam stały kontakt i z IonWay, i z Urzędem Pracy. Urząd Pracy świetny zespół, pracowałem tam, miałem ten zaszczyt i radość pracować w Urzędzie Pracy kilkanaście lat. Kapitalni ludzie i teraz ta rekrutacja w Urzędzie Pracy, bo mam informację z pierwszej ręki, będzie dzielona na kilka etapów, dlatego że jest tak ogromne zainteresowanie. Ja się z tego bardzo cieszę, bo IonWay to jest w produkcji bezpośredniej około 900 osób, blisko 1000 osób, w tym około setka to są osoby z wyższym wykształceniem. Wiem, że IonWay robi spotkania i w Uniwersytet Opolski, i nasze PANS Nysa, ale też Wrocław, ściągając, no najlepiej gdyby to byli nasi mieszkańcy, którzy wracają po nauce poza Nysą do siebie, do rodzin, tutaj pracują. Natomiast ogromny potencjał, ogromny magnes przyciągnie do nas setki, jak nie tysiące młodych ludzi, a to da kolejny impuls takiego rozwoju dla całej naszej gminy.
No właśnie, bo miałem zapytać, jak obecność takiego giganta wpłynie na lokalny rynek pracy i rozwój gospodarczy Nysy? Przyciągnie też nowych inwestorów?
Wpływ będzie piorunujący, bo około 1000 pracowników bezpośrednio, kilka tysięcy w otoczeniu, a pamiętajmy, że około 20 tysięcy mieszkańców w całej naszej gminie pracuje, więc to jest o kilkanaście procent wzrost pracujących, natomiast ten wzrost oznacza kilka tysięcy więcej klientów w naszych restauracjach, hotelach, imprezach, korzystających ze szkół, z przedszkoli, z zakupów, więc każda branża to odczuje. Od taksówkarzy poprzez Lokale usługowe, handlowe, poprzez firmy produkcyjne, bo myślę, że każdy, kto ma działalność gospodarczą w naszym mieście, odczuje to, że będzie miał więcej klientów, więcej klientów, więcej pieniędzy, więcej pieniędzy, więcej podatków, więc my jako miasto też będziemy bogaci. To jest coś, na czym wszystkim zależy.
A 19 sierpnia właśnie tutaj w gabinecie u Pana odbyło się spotkanie z prezesem Wód Polskich panem Mateuszem Balcerowiczem oraz ekspertami. Jak Pan ocenia przebieg i efekty tego spotkania?
Był pan prezes Mateusz Balcerowicz wraz z profesorem Januszem Zaleskim, to są autorzy tego programu bezpieczeństwa w zlewni Nysy Kłodzkiej. Poznaliśmy, znaczy te założenia są znane od kilku miesięcy. W przypadku naszej gminy istotne jest to, że są trzy elementy. Po pierwsze, będzie zmiana instrukcji zrzutu wody, czyli zrzut wody z tamy Jeziora Nyskiego nie będzie większy niż 600 m3 na sekundę, co jest bardzo ważne, bo we wrześniu roku ubiegłego było 1100, wcześniej kilka, no w 2007 roku było to ponad 1000, więc ten zrzut gwarantuje bezpieczeństwo. Po drugie, będzie budowany zbiornik w Kamieńcu Ząbkowickim, czyli na tej kaskadzie Nysy Kłodzkiej, czyli też ogromne zabezpieczenie dla mieszkańców naszej gminy. Natomiast element trzeci, dla nas najważniejszy, kanał ulgi. Kanał ulgi być może będzie tak budowany, aby również ochronić Białą Nyską przed zalewaniem ze strony i Przełęku ze strony Białej Głuchołaskiej. Natomiast nam zależy na tym, aby budowa kanału ulgi była jak najszybsza, czyli nawet równolegle z budową zbiornika w Kamieńcu Ząbkowickim, żeby kanał ulgi był również na liście priorytetowej. Stąd też na najbliższej sesji będziemy mieli taki apel, myślę, że radni jednogłośnie jak zawsze przegłosują ten tekst apelu do Wód Polskich, aby właśnie traktować kanał ulgi jako coś dla nas najważniejszego, coś, co musi być budowane równolegle z budową zbiornika retencyjnego, którego czas trwania budowy ma trwać 8 lat, więc dużo, dużo czasu, więc chcielibyśmy, aby jak najszybciej mieszkańcy naszej gminy, naszego obszaru mogli czuć się bezpiecznie, a będą się czuć bezpiecznie wtedy, kiedy będzie budowany i zbudowany kanał ulgi.
A jak Wody Polskie właśnie na ten projekt, na temat budowy kanału ulgi, co mówią?
Mówią, że jest to niezbędne i jest to konieczne i tak będzie. Natomiast harmonogram działań jest taki, że najpierw instrukcja, czyli zmniejszenie zrzutu, budowa zbiornika retencyjnego i w trakcie pracy nad dokumentacją projektową kanał ulgi i na zakładkę niejako budowa kanału ulgi pod koniec budowy zbiornika retencyjnego lub tuż po. Natomiast my chcielibyśmy, żeby było to przyspieszone i był budowany kanał ulgi, aby był równolegle z budową zbiornika w Kamieńcu Ząbkowickim.
A w jednym z wcześniejszych wywiadów wyraził Pan rozczarowanie brakiem działań Wód Polskich w zakresie np. naprawy rowów, przepustów czy mostów. Czy po tym spotkaniu ma Pan poczucie, że coś w tej sprawie coś ruszy?
Tak, ja też o tym mówiłem, to nie tylko jest mój głos, ale wielu samorządowców, bo jednak mieszkańcy i nasi sołtysi też donoszą, że są różne cieki, Rowy, które są nieudrożnione, są jeszcze nieodgruzowane, są zarośnięte, porośnięte trawą, chwastami. To też w przypadku jakichkolwiek opadów deszczu powoduje, że patrzymy na te cieki wodne, na te rowy tak zwane i jesteśmy zaniepokojeni, więc ta informacja do Wód Polskich trafiła. To nie jest krytyka, tylko domaganie się tego, żeby te prace były realizowane na bieżąco. I to jest kłopot wszystkich terenów popowodziowych, gdzie te prace nie idą niestety tak jak w odczuciu naszym iść powinny, natomiast Wody Polskie zapewniają, że te prace będą realizowane, że jest kwestia przetargów, procedur. Rozumiemy też, że jesteśmy administracją, natomiast ważne jest to, że Wody Polskie mają tę świadomość i zapewniają nas, że te najmniejsze cieki również będą zadbane i będą wykoszone, będą drożne, także nie powinno być większego ryzyka w przyszłości.
Wspomniał Pan o zbliżającej się sesji, która odbędzie się 27 sierpnia. Jakie uchwały Pana zdaniem będą miały właśnie największe znaczenie dla mieszkańców podczas tej sesji?
Dwie informacje, czyli kanał ulgi, to jest coś niezwykle istotnego, czyli taki apel o to, aby kanał ulgi uwzględnić jako działanie priorytetowe, jako w pierwszej kolejności do budowania. Również będzie informacja, taka uchwała intencyjna w sprawie lokowania WOT-u w Nysie, czyli Wojsk Obrony Terytorialnej. Też chcielibyśmy, i na to jest ogromna szansa, by jeszcze w tym roku nastąpiło to lokowanie wojsk dwóch kompanii i to się zapewne wydarzy, ale też, żeby wzmocnić ten przekaz, potrzebę naszą, taka uchwała będzie podjęta, że czekamy, jesteśmy gotowi, zapraszamy, już jest pomieszczenie przygotowane, lokal i budynek przy ulicy Poznańskiej i przy ulicy Kościuszki. Ruszamy również z procedurami w ramach Lex Developer, czyli takie ułatwienia dla inwestorów budujących mieszkania, osiedle vis-a-vis Urzędu Pracy, 5 bloków na ponad 60 mieszkań, to jest formuła SIM, czyli też dla mieszkańców, którzy własnego jeszcze mieszkania domu w Nysie nie mają. I kilka innych z kwestii inwestycyjnych, projektowych, bo jednak sporo cały czas się dzieje, sporo projektów realizujemy i też ta sesja będzie miała na celu to, aby złożyć wnioski już do kolejnych programów, gdzie pozyskujemy pieniądze na inwestycje, remonty, budowy dróg, bo to cały czas musi iść pełną parą.
Odbudowa szpitala powiatowego w Nysie też?
Szpital. Rolą miasta są kwestie planistyczne, dokumentacyjne, natomiast to jest inwestycja powiatu. Trzymamy kciuki, wspieramy. Świetna inwestycja, ogromna, na blisko miliard złotych, więc naprawdę coś niesamowitego. Trzymamy kciuki, wspieramy, robimy to wspólnie z panem starostą. Jestem przekonany, że budowa ruszy, śledzę zapewnienia i mamy też stały kontakt z powiatem. Te informacje nas spływają, więc no, czekamy, kiedy ruszą prace.
Właśnie, bo wielu mieszkańców miało taki obaw, że wraz ze zmianą pani minister zdrowia też zmienią się plany co do budowy nowego szpitala, ale pan Dementuje te.
Znaczy nie tyle dementuję, bo to jest inwestycja wspierana przez rząd i to rząd to ma jedyne kompetencje, natomiast ja już jestem w administracji od kilkudziesięciu lat i zmiana ministrów czy pracowników kompletnie nie wpływa, nie powinna wpływać na zmiany w planach inwestycyjnych. To jest zbyt poważna inwestycja, żeby tu decydowały względy personalne pojedynczych osób, więc jestem przekonany, też starosta potwierdza po wizycie u pani minister, że szpital nie jest zagrożony, budowa nie jest zagrożona, pieniądze są już przeznaczone na to, deklaracje również wpłynęły, więc ja się cieszę, że będzie budowa. Jest to inwestycja kolejna, ogromna inwestycja, która też uwolni budynki obecnego szpitala i tam już jest kilka pomysłów. Myślę, że będzie sporo się działo.
Wraz z powrotem pana tutaj z urlopu napisał pan felieton na temat Nysa bez hejtu. Co skłoniło pana do napisania takiego felietonu, podzielenia się swoją opinią, co się dzieje?
Znaczy ja myślę, że taka refleksja, która dotyczy większości z nas, że jednak zamiast być coraz lepszymi dla siebie, ludźmi, którzy się szanują, życzliwi są dla siebie nawzajem, uśmiechają się do siebie, szukamy elementów, które chcą nas poróżnić jako wspólnotę i narodową, i lokalną, tak jak w przypadku Nysy. Taka obserwacja wynikająca i z obserwacji tego, co się dzieje i w Polsce, i być może na świecie. Nysa jest mi najbliższa i na urlopie śledziłem to, co się dzieje na różnego rodzaju profilach, komentarze. No i uznałem, że czas najwyższy napisać do mieszkańców takie moje wewnętrzne refleksje, bo to nie jest to dobre, kiedy się wybiera jakieś elementy z faktów, potem się wokół tego buduje otoczkę, która nie ma nic wspólnego z prawdą, oparte jest to na manipulacjach, tylko po to, żeby wywołać emocje i podziały wśród mieszkańców. To nie jest mój styl, ja tego nie akceptuję, jestem przekonany, że większość mieszkańców też na to patrzy z oburzeniem, natomiast no, miałem taką potrzebę wewnętrzną, żeby pokazać to, co mnie zabolało i myślę, że też jest uderzeniem we wspólnotę. Ja zawsze mówię, że to jest wspólnota, czyli wszyscy mieszkańcy, czy ci, którzy byli w referendum, nie byli. Jesteśmy jedną wspólnotą i powinniśmy szukać tego, co nas łączy, a nie szukać na siłę elementów, które budzą emocje i są nieprawdziwe, jeżeli chodzi o całą tą otoczkę. A komentarze są naprawdę paskudne. Ludzie w internecie nie mają hamulców, to też jest coś niesamowitego. I złe, to jest złe.
Tak na zakończenie, coś jeszcze chciałby pan dodać, coś optymistycznego może też.
Trzeba być optymistą na pewno. Żyjemy w czasach ciężkich i międzynarodowo, i sytuacje są różne na przestrzeni ostatnich lat, natomiast ważne jest to, żebyśmy się na co dzień szanowali, byli się życzliwi, bo jednak ta życzliwość międzyludzka, ta wzajemny szacunek buduje trwałość tych naszych relacji, a z takich spraw bardzo przyziemnych to zachęcam do kibicowania. Za chwilę rusza też siatkówka Stal Nysa, ale też Polonia Nysa na razie idzie jej świetnie. Za 2 tygodnie niespełna mamy derby ze Starowicami tutaj na miejscu w piątek o 19:00. Zapraszam Państwa. Ostatni mecz, gdzie pan redaktor zrobił furorę, robiąc wywiad z Łukaszem Piszczkiem.
Świetna robota, też oglądałem to na urlopie pana przekaz, gratulacje. Natomiast myślę, że właśnie takie elementy jak sport, gdzie siedzimy obok siebie, nie patrząc, czy ktoś jest z jednej partii, z drugiej partii, cieszymy się tym, że nasi chłopcy wygrywają i to jest, myślę, w tym wszystkim najważniejsze.
Właśnie pan Łukasz Piszczek bardzo chwalił nyski stadion i też mieszkańcy chwalą, że jest, gdzie można pooglądać sobie fajnie mecz.
Tak, no mamy fajną halę, mamy fajny stadion, nasze drużyny fajnie grają, można spędzać czas i na kąpielisku nad jeziorem, i patrząc na wydarzenia sportowe, i mamy w Domu Kultury, i Teatr Miejski świetnie funkcjonuje. Nasze miasto zmienia się w sposób, myślę, tempo zmiany jest niesamowite, jesteśmy postrzegani jako jeden z tych wiodących miast, średnich miast w Polsce. Inwestycja Ion Way, o której Pan wspominał, to jest największa inwestycja w historii miasta i jedna z największych w historii Polski, więc też jeżeli ktoś z Państwa nie widział tej inwestycji na żywo, zachęcam do spaceru czy przejażdżki rowerem. Tam są te ścieżki rowerowe w Radzikowicach. To robi ogromne wrażenie. To jest jak miasto w mieście. Coś niesamowitego. Tam będzie pracowało łącznie Umicore, Ion Way, ponad około 1500 osób co najmniej, więc no to jest miasto w mieście. Niesamowite wrażenie. Zachęcam do spaceru.
To dziękujemy bardzo
Dziękuję bardzo i jeszcze tego dobrego wypoczynku do końca wakacji. Wszystkiego dobrego.
i życzymy wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zaobserwuj Portal Nysa na Facebooku, aby być na bieżąco z aktualnościami. Zapraszamy również na naszą oficjalną stronę www.portalnysa.tv. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, Miłar. Hej, hej!